Nadszedł czas, by
La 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 la, ale mamy fajną pogodę. Idę sobie ścieżką, jest już wieczór, zobaczcie, późno mamy mnóstwo gwiazd, ale pięknych, dużo gwiazd jest, ale jak świecą tamte w oddali, normalnie jest przyjemnie. Postanowiłem pójść sobie na spacer wieczorny samemu do lasu, ale raczej nic mi się tutaj nie stanie, tylko... Co to jest? Co to jest przede mną? O co tu chodzi? Bo jest, co jest? Co to walnęło? Ej, co się dzieje w Minecrafcie? Takich rzeczy nie ma. Pioruny? Halo, jest tu ktoś? O nie, o nie, <laughs> trochę się boję. Ej, ja sobie poszedłem na zwykły spacer, a tu jakieś rzeczy nawalają. Tylko co to jest? W Minecraft raczej takie rzeczy nie są możliwe. Jak to jest zrobione? Oj, co się wydarzyło? Ej, wyskoczyłem! Ała, dostałem z czegoś, co tu się dzieje? Ej, co się wyprawia? Jakieś dziwne odgłosy. Co to się pojawiło? Wow! Ej, aż chcę w to wejść, ale jestem ciekawy, co to jest takiego pięknego. Wejść w to? Zrobiło się ciemno, ale creepy. A to jest takie piękne, takie ładne, jak błyszczy. Aż normalnie chce mi się w to wejść. Nie wiem, wchodzić widzowie czy nie? To jest dla mnie? No chyba na to wychodzi. A ja w to wejdę, kliknijcie łapeczkę w górę widzowie, kliknijcie łapeczkę i słuchajcie, już jutro moja... Oj, znikło. Aaaa, nie no, znikło, dobra, może się pojawi drugi raz. Ale słuchajcie, już jutro, o, pojawiło się drugi raz. Już jutro będzie moja piosenka Smileslow Tańcz o godzinie 9:00. Nie premiera, tylko sorry, zapowiedź, trailer, godzina 9:00 z rana, sobota, jutro piosenka moja. Wpadajcie zobaczyć trailer, zapraszam was z rana o 9 rano w sobotę. A tutaj pojawiło się coś, spróbuję w to wejść. A i słuchajcie, rzeczy świąteczne się pojawiły na moim sklepie. Możecie wejść zobaczyć na smileslow.pl, nowe koszulki, nowa kolekcja już dostępna! Bluzy, koszulki, wiele więcej. Sprawdzajcie i też niedługo kubki świąteczne, magiczne będą. Święta na smileslow.pl, wpadajcie zobaczyć. A ja mam w to wejść. Co to się pojawiło? Patrzcie, widzicie? Nie wiem, jakieś dziwne rzeczy, ale u góry. Ej, to się u góry pojawiło, czekaj, musi to się pojawić na dole. Bardziej, żebym w to wszedł, nie? Ej, co to jest? Co tu się pojawia? O co tu chodzi w ogóle? A tam są jakieś tatuaże. Ej, pojawiło się! O nie, co się dzieje? To jest na mojej głowie! Co się dzieje z moim ekranem? Aaaa! Co się wyprawia? Patrzcie, jak świruje Minecraft! Ej, czy ja się w kogoś zamieniam? Nie, niemożliwe, niemożliwe. Co się dzieje z moim skinem? O co tu chodzi? Ej, to jest mega dziwne. Widzicie? Z moim skinem, z moją postacią, co się dzieje? Jakbym zmieniał się w kogoś? Co to jest, Bóg? Czy co jest grane? Ej, normalnie mi się pojawia i pojawił, walnęło! Dostałem jakąś magię! Ej, to są moce! <gasps> Czuję się lepiej. Wow, jakie mam skrzydła! Czy ja zostałem Bogiem? O co tu chodzi? <laughs> Ej, o co chodzi? Dostałem god mode? Mody to jest niemożliwe, serio? Czekaj, spróbujmy, podskakuję, podskakuję i... Ja latam! Ja latam! Patrzcie, widzowie, ja latam! Potrafię latać! Wow, zrobiło się jasno! Co się stało? Dostałem... Ej, coś z nieba spada. Widzicie? Ty, z nieba coś leci, Ej, nie gadaj, serio? Czy ja jestem Bogiem, to ja mogę robić wszystko? Ej, czy to serio wypadło z nieba? Patrzcie, mam jakieś różdżki. To jest chyba różdżka Boga. I mam drugą, mam trzecią, mam czwartą, mam piątą! Ale jazda. <laughs> Jestem Bogiem w Minecraft? Niemożliwe. Ej, to czyli Bóg może wszystko. No dobra, no to ja chcę, żeby z nieba na mnie wypadła kasa. Ja chcę kasę z nieba, żeby wypadła kasa. Leci kasa z nieba! Co? <laughs> Co jest? Kasa leci z nieba! Ej, jak to możliwe? Patrzcie, dostaję kasę! Mam kasę! Czyli jak jestem Bogiem, to mogę wszystko? Ej, dobra, to ja chcę teraz diamenty. Dużo diamentów, chcę diamenty! Co jest? Lecą diamenty z nieba! Co jest? Ej, co jest? Mogę... To działa? Czyli jak ja sobie zapragnę wszystko, to normalnie będę miał. To nieźle. No to ja chcę teraz... Czekaj, co bym chciał? Chcę złoto! Złoto! Niech pada też złota! Złoto! Chcę złoto, żeby spadało! Zobaczymy, czy będzie złoto. Patrzymy. Czekaj, gdzie jest? Tutaj? Nie, nie leci. Nie, leci, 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 leci! Leci złoto z nieba! Nie, no... Ej, czyli ja wszystko jak se zapragnę, to będę to dostawał? Dobra, to mi się podoba. Chodźmy do przyjaciół, czekaj. W mojej wiosce mieszkają... Dobra, już nie chcę złota! <laughs> To już mi wystarczy. Dobra, ej, w mojej wiosce mieszkają przyjaciele, czyli Sebek, Patty, tutaj obok jest naprzeciwko moja wioska, nie? Chodźmy do nich, słuchajcie, podlećmy sobie, ej, mogę latać. Ja zrobię im pranka. Dobra, będę mógł mieć godmoda, czyli wszystko będę im mógł robić. Wszystko będę mógł robić, czyli w wiosce. To jest genialne, czyli mogę robić co chcę. Dobra, no to ja chcę być normalny. Pół! Jestem normalny! <laughs> Ej, to co ja powiem, to się stanie, to się robi wtedy. Dobra, to ja chcę na przykład jedzenie, bo jestem głodny. Chcę jedzenie! Niech leci z nieba jedzenie. Leci, patrzcie, kurczaki! Nie gadaj, leci jedzenie! Ej, patrz, kurczaki lecą, widzicie? Mam kurczaki, gotowy kurczak. To, co powiedziałem, to się pojawia. Ej, moi przyjaciele to będą w szoku, jak oni to usłyszą, zobaczą. A już nie chcę kurczaka. Dobra, weźmy w takim razie teraz, chodźmy do moich przyjaciół. Ciekawe, gdzie oni są. Wezmę to schowie do ekwipunku. Zobaczymy ich reakcję, ale oni będą w szoku. Dobra, chodźmy sobie, gdzieś powinni być moi przyjaciele. Gdzie oni są? Zobaczmy, może tutaj gdzieś będą. Tutaj mieszka Patty, Sebek w mojej wiosce, czyli... O, tutaj są. Cześć, cześć przyjaciele! Siemanko!
Halo,
Siemka!
Cześć!
siemano.
Cześć, cześć! Słuchajcie, ale ja mam super dzień dzisiaj, jestem taki szczęśliwy, jak u was?
Ta, a co się stało? Dlaczego jesteś taki szczęśliwy?
No.
Ja jestem bardzo szczęśliwy. A gdzie jest
No my
Co ty tak
jeszcze?
też nie narzekamy
skaczesz z radości?
Ej, a gdzie jest Alek?
ogólnie, ale wiesz.
Jeszcze brakuje jednej osoby. Gdzie jest Alek? Alek właśnie...
Alek, czekaj, bo on poszedł chyba na chatę, wiesz, zaraz przyjdzie pewnie.
Okej, dobra, no to a jeszcze... O, jest Alek, pojawił się. O, cześć Alek, tutaj byłeś, stałeś koło mnie. O, jest Alek.
No stałem za tobą cały czas.
A właśnie, są moi przyjaciele tutaj. Ej, słuchajcie, nie uwierzycie, nie? Ale ja mogę wam wyczarować pieniądze.
Co się stało?
Chcecie?
Co ty gadasz
A?
Pieniądze?
za rzeczy?
No to dawaj, jak masz, no to chłopie, nie
Dawaj, no chcę.
Ale co?
musisz dwa razy pytać.
Nie wierzycie mi poważnie? Nie wierzycie mi?
No nie!
No nie, nie wierzę ci.
No jakby, jak chcesz to zrobić?
Jak niby?
Z kieszeni wyjmiesz?
Jak ty możesz wyczarować? No nie da się.
Okej, oni mi nie wierzą. <clears throat> No to dobra, no to patrzcie na to. Uwaga, uwaga, pojawiam w ręce i bum, są pieniądze! <laughs>
No z
Ale skąd ty
Ale ty miałeś w
kieszeni to wyjął.
miałeś to?
ekwipunku, no co ty, stary,
No.
A i to dobra, to czyli, aha, to czyli na was to nie jest tak, że ja pojawiłem se?
oszalałeś? To patrz, to tak jak ja bym ci mówił, patrz, będę miał ziemię w ręce, no i mam ziemię, no wow.
Aha, dobra. Okej, dobra, no to...
Ty, patrz na to, mam zieloną wełnę, patrz.
Aha, oni się ze mnie śmieją, czyli nie wierzą mi.
<laughs>
No dobra, no to patrzcie teraz, uwaga! Niech pieniądze lecą z góry! Pieniądze, puu! Pieniądze, pieniądze. O, lecą,
No.
No i gdzie one
lecą, lecą, lecą,
Co?
są niby?
lecą!
Co?
Ej, co?
<laughs> Lecą, lecą, patrzcie, patrzcie, lecą!
Ej, jak ty to zrobiłeś?
Dziwne to.
Jak ty to
Widzicie, widzicie?
Ej, a jak ty to zrobiłeś?
zrobiłeś?
A, teraz patrzcie, leci więcej, patrzcie, leci więcej!
Ej, pieniądze, łapać pieniądze, moje,
Ej, pieniądze zbieraj!
Ej,
moje,
Ja chcę
pieniądze,
moje, moje,
pieniądze,
łapiemy,
dla mnie, dla mnie,
pieniądze!
łapiemy.
O, chyba mi
dla mnie.
Dla mnie.
uwierzyli, chyba mi uwierzyli. Widzicie? To ja...
Ej, zrób tutaj diamenty i szmaragdy i złoto i wszystko, chłopie, będzie bogaci.
No właśnie, daj diamenty!
Właśnie, właśnie.
No, aha, że ja mam teraz diamenty powiedzieć?
Dawaj, dawaj, no, ja
No, pokaż, pokaż, czy możesz.
A, nie ma tak
czekam z nieba, niech pada.
To powiedz no.
łatwo, nie ma... I co, dalej mi nie wierzycie, jak ja potrafię robić?
No teraz trochę wierzę powoli.
Nie, no ja już ci wierzę, słuchaj.
Aha, jeszcze mi do końca nie wierzą poważnie, więc oni...
Ale coś tutaj jest generalnie śmierdzące.
To może ptak leciał i spuścił te pieniądze.
Może te pieniądze to wiesz.
Ej, nie śmiejcie się, oni się ze mnie śmieją.
Ej, dobra, ja wiem.
Dobra, no to ja coś zrobię innego. Ale patrzcie, a skąd na przykład ja bym miał różdżkę, widzicie? Taką fajną mam różdżkę.
No kupiłeś w sklepie z
Patrzcie na mnie.
Różdżkę
Patrzcie.
A co
kupiłeś u
zabawkami pewnie.
sobie tam zrobiłeś
wiedźmy.
Patrzcie, patrzcie, to patrzcie, patrzcie.
sam?
Pu, pu,
Ej, co ty
Wow, ej, co
pu,
robisz?
ty robisz?
pu! I co, i co, i
Ej, fajna
Jak ty szybko
co?
różdżka, fajna, podoba mi
biegasz?
Patrz, widzisz?
się. Gdzie kupiłeś?
Widzisz?
Ej, gdzie kupiłeś tą różdżkę?
A?
A ja też mam już pieniądze, to też sobie kupię taką.
Oni są w szoku. Ej, oni nie wierzą, że jestem Bogiem. <clears throat> No, ale wy nie wierzycie, co, że ja...
Ej, ja też chcę taką, weź mi kup też.
Co? Ej, co powiedzieliście, że mam różdżkę z tego?
No kupiliście
No, ze sklepu masz, no.
Ze sklepu?
od wiedźmy, ja też mam teraz pieniądze i też kupię.
No, ze sklepu masz.
Ej, oni mówią, że mam ze sklepu różdżkę, nie?
Ty, a daj podtrzymać, daj to, daj to, daj to, ej.
Dalej mi nie wierzycie? Ej, oni mi dalej nie wierzą, ale was cieniasy są, dobra.
Daj się pobawić tą różdżką.
To patrzcie to, uwaga, oślepiające światło! Puu! Czekaj, pu, pu,
Ej,
Ała, ej,
pu,
co?
moje
pu,
Wow, wow, ej,
oczy!
Ła, moje
wyłącz to,
pu, pu!
oczy!
Ała, ej, nie widzę nic,
wyłącz, wyłącz, wyłącz.
I co, i co?
co jest?
Aaaa.
Ej, weź tą latarkę
Nie rób tak! Jakiś
Grad chce,
schowaj.
laser sobie kupił i się bawi.
gradobicie! Puu! Gradobicie chce! Gradobicie, leci grad, patrzcie, widzicie?
Oj,
Ej, co
Ała, ała,
co to?
jest? Ej, nie, bo nie, nie.
dostałam!
<laughs> Rozumiem.
Schowałam się, jestem cała!
Ej, coś ty zrobił? Szkłem rzucasz, to jest niebezpieczne.
Widzisz? Widzicie, widzicie?
No, co ty masz za pomysły w ogóle?
Wow, Patrycja została. No, widzicie, widzicie?
Ej, co ty robisz? Szkłem rzucasz, przecież to jest niemożliwe.
Teraz są w szoku.
Ej, uspokój się.
A nie wiecie, a patrzcie, a potrafię coś jeszcze zrobić. Patrzcie to, uwaga, uwaga, patrzcie.
No, pokaż, ciekawe, no.
Tornado! Puu!
Lepiej nie pokazuj. Wow, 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 ej,
Tornado
Ej, co to jest?
leci.
leci!
Uwaga!
Uważaj, Sebek!
Tornado!
<laughs> A jak mi jeszcze nie wierzycie, to patrzcie, uwaga, mogę wam walnąć kamień na głowę. Chcecie? Mogę?
Kamień na głowę?
No, dawaj, dawaj.
No, jasne, ty to zrobisz.
Jak ty to zrobisz?
Ej, nie wierzycie mi, że się kamień pojawi?
No, na pewno,
Nie ma opcji.
Ale jak ma się pojawić?
jak kamień, no.
Ej, dobra, oni mi nie wierzą.
Sam od siebie się nie pojawi.
<laughs> O kamieniu coś gada.
Oni mi nie wierzą. Ale że co, że kamień się nie pojawi, mówicie?
No nie!
Chłop kamienie w kieszeniach trzyma.
No nie.
No właśnie.
Okej, dobra, oni mówią, że nie, dobra, no to patrzcie to, uwaga. Kamień się pojawia, 3, 2, 1 i pu, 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 pu.
O, wow!
Wow, dobra, poszło.
I co, i co, i co?
Co jest grane?
Kolejny!
Jak ty to zrobiłeś?
Po leci!
Ej, ja też chcę kupić tą różdżkę,
O nie!
Uważajcie.
dawaj mi ją, ja ją odkupię od ciebie, trzymaj.
Ała!
Ej, co on mi kasę chce? Ale przecież ja to samo, ja sobie mogę mieć kasę, co chcę.
A on z zabawkowego kupił tą
Ej,
A to...
różdżkę pewnie i
Ej, ale
a skąd ty tą
bawi.
ja chcę różdżkę tą, co kupiłeś.
różdżkę masz?
Nie wierzycie mi? To patrzcie!
W jakim to sklepie było?
Niech przybędzie straszna postać!
Daj mi to.
Patrz, idzie. Bierz ich straszną
Ej, chłopaki!
Co?
postacią! A ja
Ej, straszny
To on tu idzie!
uciekam, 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 uciekam!
villager, uciekać szybko!
Ej, dobra, teraz mamy problem, uciekamy!
Ej, gdzie do mnie, gdzie do mnie? Wynocha ode mnie!
Ochroń mnie, ochroń mnie!
Straszny, jaki villager!
Ej, wynocha ode mnie,
Uciekamy!
O nie, on tu podchodzi!
powiedziałem!
Ja się chowam za komputerem.
Wynocha! Nie musicie tutaj być! Co jest grane?
Jaki duży!
Ale patrz, jaki straszny villager, a jak ty to zrobiłeś? Ta różdżka tak działa?
A? Nieważne, nieważne. <laughs>
Dobra, on pewnie mu zapłacił, żeby tu przyszedł.
Ja też chcę taką różdżkę.
To niemożliwe jest.
No właśnie, no właśnie teraz, ale słuchajcie, ja mogę coś jeszcze. Wypadł z mojego domu, bo mi nie wierzycie. No, wyjdźcie!
A,
Wyjdźcie!
Wypadł z
Aha, to
no dobra.
domu? No
fajnie, że nas wyganiasz.
Straszna postać ich zje, straszna postać ich zje, straszna ich postać zje.
dobra, no to nara, ja ci nie wierzę.
Słaby z ciebie magik, słaby magik z
Da, postać nawala
Odejdź mi stąd!
ciebie.
ich, nawala ich! Patrzcie, straszna
A!
O nie, o nie, o nie, o
postać creepy jest.
Atakuje, atakuje,
nie!
O
ała!
Patrz, nawala ich, nawala. U, rozwaliła sypka.
nie, ała, ratunku, ratunku, bije mnie.
Dobra, ej, teraz ja ich uratuję, tak, teraz ich uratuję. Patrzcie, stanę teraz u góry. Zrobię teraz noc, patrzcie, time set night, patrzcie, boom. Robię teraz noc, bo potrafię robić różne
Pomocy.
O nie, atakuje!
rzeczy, nie?
O nie, noc
Czekaj, czekaj.
Ciemno, ciemno, ciemno!
się zrobiła.
Uwaga, uwaga, teraz tutaj wejdę, patrzcie, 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 teraz tu i pu, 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 pu.
Ratunku, pomocy.
Zobaczcie teraz! Kim ja? Czekaj, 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 pierścień ognia. Wezmę sobie rozpad, czekaj, zmienię tak, okej, elektroniczny płomień.
Niech ktoś nas uratuje.
Po, nawala! Patrzcie na mnie! Jestem Bogiem SmileSlow!
Ej, patrzcie,
Ej, patrzcie tam do góry!
Co? Ej, to SmileSlow u góry?
to Bóg na górze jest.
Widzicie, widzicie?
Ej, widzicie to?
Widzicie? Burza piorunów!
Ej, ty to jesteś na pewno SmileSlow? Wow, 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 on umie
Wow!
Wow.
pogodą sterować.
Patrzcie na to!
Ale jak on to robi?
Przyzywam młot Tora, młot Tora! Puu! Młot Tora przybędzie, uwaga, czekaj! I poleci! Młot Tora za...
Jak on to robi?
To jest mój młot!
Co?
Jestem najpotężniejszym bogiem w Minecraft!
Ej,
Wszyscy klękajcie przede mną, powiedziałem!
Niesamowite!
No,
czyli nie kłamał.
Dobrze, klękamy.
przepraszamy, już nie chcieliśmy, już ci
Dobra, klękamy,
Klękajcie!
wierzymy.
Mam białe oczy, patrzcie!
klękamy.
O, teraz są niebieskie.
Klękamy, klękamy.
Białe! O, klękają, patrzcie!
Już ci wierzymy.
O nie, zła postać was atakuje! Muszę ją
A,
A nie! O nie,
rozwalić!
pomocy!
O, lecę!
ratunku.
Puu! A masz, rozwalę cię straszną postacią, zostaw moich przyjaciół, jestem
Rozwal go!
Rozwal go,
Dawaj Bogu, dasz radę,
najlepszy! A masz!
proszę.
rozwalisz go!
Nawalam w niego! Puu, puu, nawalamy w niego! Dostaję! Głaz, głaza! Ho, ho! Patrzcie, ruin mszyc!
Tak jest, nawalaj go, nawalaj SmileSlow do
Jo, co on robi?
Klon, klon, patrzcie, zrobiłem klona!
środę!
Ratuj nas, ratuj.
Chodź, klono! Aura, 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 elektryczny dysk, elektryczny dysk! Puu, nawalam w niego, padaj ty diable jeden, jestem najlepszy!
Dawaj Bogu, dawaj!
Najmocniejszy jestem, rozwalę wszystkich!
Dawaj,
3, 2, czekaj,
Ej, nie
SmileSlow.
błysk!
wszystkich mnie nie rozwalaj.
Puu, ale dostaję, patrzcie to, jak potrafię latać!
Ale nas nie rozwalaj.
<laughs> Widzicie to, widzicie to? Puu, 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 jaki jestem szybki! <laughs> Ziomek, czekaj, nie w tą stronę.
Ej, ale ta straszna postać jeszcze żyje.
A ja poszedłem to nie w tym kierunku. Czekaj, lecę do was, rozwalę tą postać. 3, 2, 1, poważnie! Pada i po!
<laughs>
Wow, pokonał go!
Widzieliście to?
Ale jak ty to zrobiłeś? Ej, chwila, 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 poczekaj.
Ała!
Czy ty aby na pewno jesteś SmileSlowem?
Jestem bogiem SmileSlow!
O, dobra, wierzę ci, już
Wow!
Ale mnie popchnął.
ci wierzę.
Jestem bogiem SmileSlow. Teraz mi wierzą.
Już ci wierzę, ale mnie nie dotykaj już więcej.
Klękam przed tobą, klękam.
Patrzcie na mnie, co teraz zrobię, uwaga, bo teraz wszyscy klękajcie przede mną, bo potrafię mieć takie moce!
Wow, co ty
Widzicie to?
Co ty robisz?
wyprawiasz, ej?
Patrzcie, potrafię powchłonąć wszystko. Jestem najwyższym bogiem w Minecraft, już wyższego nie ma.
Nie, nie rób tak, nie rób tak, proszę.
<laughs> Jestem najlepszym, największym bogiem.
Uspokój się, proszę.
Już żadnym, jestem oszalałym bogiem, jestem wkurzonym bogiem. Musicie...
Proszę, nie rób nam krzywdy.
Ej, teraz mogę ich wszystkich wykorzystać. To jest dobra chwila, jak mam takie moce. Patrzcie, co tu się robi w ogóle. Co ja wytworzyłem, ja potrafię robić wszystkie rzeczy w Minecraft. Jak skoro jestem bogiem, to wiecie, to wszystko mogę, nie? Zabiorę was na maka, bo mam smaka na maka. Chcecie?
Na maka?
Smaka na maczka mam.
No to jedziemy na maka.
No to na maka, no.
Dobra, dobra, no to w takim razie przyzywam samochód, niech przyjedzie po nas. Zobaczymy, może jakoś przyjedzie. Czekajcie, rozglądajcie się dookoła, bo gdzieś ten samochód powinien być.
Czekaj, patrzę, patrzę, szukam.
Ej, jedzie coś!
Jedzie!
Jedzie, jedzie, rzeczywiście, ej, wsiadam.
To!
Patrz, tu kierowcy nie ma,
Ej, ej, czekajcie, wyjdźcie z auta.
To!
Okej, auto, podejdź do mnie. Uwaga, uwaga, teraz patrzymy. Patrzcie, gdzie samo auto, widzicie?
Auto bez kierowcy jedzie, co jest grane?
Podjedź, ej, tu do mnie, tu jestem. Ej, tu, nie, nie tam, <laughs> auto nie do przodu, do tyłu, cofnij do tyłu. <laughs> Do tyłu, do tyłu, tak, do tyłu, jeszcze, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Tak i stop, stop, prrr, patrzcie, a nikogo w środku nie ma.
A jak to jest zrobione,
Jak to
Auto samo jedzie.
że kierowcy nie ma i auto jeździ?
operuje?
Bo jestem najpotężniejszym bogiem, mieś nawet słuchają auta. No, i co, w szoku jesteście teraz?
No, ja pierwszy raz coś takiego widzę.
Teraz bardzo jestem w szoku.
Widzieliście kiedykolwiek, żeby auto jeździło samo?
Nie.
Nigdy!
No właśnie, no to teraz jedziemy w takim razie. Uwaga, wejdę
Dobra, siadam
Dobra, ja
do środka,
do
wsiadam.
czekaj.
tyłu.
Uwaga, czekaj, ej, zwolnij się, bo trzeba jakoś usiąść, czekaj. Ej, przestańcie się, ja muszę usiąść, dobra, jedziemy. 3, 2, 1, jedziemy, najlepszym auto, widzicie Mercedesem, bo Bóg ma najlepsze auta.
Gaz podłogę, jedziemy z pieskiem.
<laughs> No patrzcie mu, nasze auto płonie! <laughs>
Co się stało? Zapaliło się!
Patrz na to!
Ej, ej, bo się rozbijemy i
Zio, zio, zio,
Ja nic nie
spłoniemy.
zio, zio, zio!
widzę przez te skrzydła!
Jesteśmy, jesteśmy, patrzcie, auto płonące widzieliście kiedyś? <laughs>
Nie, ja już wysiadam, bo ja się spłonę z tym
Nie!
Jesteśmy przed pizzą, możemy iść na pizzę.
aucie.
Dobra, i teraz możemy iść. Niech się pojawi pizza, chcę pizzę. Albo hamburger też może być, o hamburgera sobie wezmę. Chodźcie, bo wezmę wam hamburgera postawię. Macie po.
Siadaj ta, dobra, ja sobie zjem.
I jak smakuje wam hamburger z frytkami?
No, powiem ci, że całkiem niezły.
Pyszne!
Okej, dobrze. A teraz, ej, może bym wszystkich rozwalił. Ej, co byście powiedzieli, chcecie paść?
Nie!
Aha.
Nie, nie, nie,
Nie chcemy!
No nie, co ty?
nie, nie ma opcji, nie,
Nie, nie, nie.
Nie mam tego robić?
nie, nie, nie rób tak.
No.
Nie, nie rób tego, SmileSlow, nie!
Nie, no co ty, oszalałeś?
No, mogę to zrobić. Villager, tu jest villagerze, chodź tu, bo się mnie i nie wkurzaj mnie. Villagerze, przyjdź, przynieś mi tutaj najlepszą pizzę. Co?
Szoruj, ale szybko.
<gasps> On mówi, że nie, widzisz? Patrz, ej, villager się nie słucha. Ale wkurzyłeś Boga, jestem wkurzony! Rozkazuję, żeby wszyscy padli!
Co? Nie!
Patrz, padają wszyscy! Ej, rozwaliłem wszystkich? O. Ups, nie chciałem. <laughs> Ej, czemu jak ja wszystko powiem, to się robi? O nie, gdzie są moi przyjaciele? A, nie, nie chciałem tego, dobra, przepraszam, nie chciałem tego, żartowałem. Ja tylko żartowałem! O nie, co ja narobił? Ej, co będzie dalej? Podobał wam się odcinek? No to napiszcie w komentarzu, to możemy zrobić drugi kontynuację już jutro, co? Byście chcieli, żebym był dalej Bogiem? Napiszcie w komentarzu. Wpadajcie na mój sklep smileslow.pl, bo jest nowa kolekcja świąteczna. Zobaczcie na moją piosenkę SmileSlow tańczy już jutro i widzimy się właśnie jutro, godzina 9:00 z rana, sobota.